Słowa Jezusa nie zawsze sprawiały, że każdy przyjmował je z radością i wielką chęcią. Czasami sprawiały, że ludzie szemrali, coś im się nie podobało. Dzisiaj również widzimy w Ewangelii, że słowa Jezusa o tym, że On jest chlebem życia, chlebem żywym, nie tak do końca każdy chce przyjąć w tym rozumieniu, które oni im nadali. Nie może być Jezus większy od Mojżesza. Nie może przecież ten człowiek, którego znamy, którego rodzinę znamy, być większym od tego, który dał mannę z nieba. A jednak Jezus się z tego nie wycofuje. Dzisiaj może też i w Kościele, w naszej religijności mamy coś takiego, że pewne prawdy wiary, pewne przykazania, pewne stwierdzenia papieża czy biskupa, nie przyjmujemy ich może z taką samą radością. Niekiedy może szemramy na pewne dokumenty, czy pewne stwierdzenia, czy pewne nauczanie Kościoła i staramy się wybierać, co nam wygodne. Warto się niejako zmierzyć z prawdą, którą nam daje Jezus Chrystus dzisiaj w Ewangelii i też spojrzeć na naszą wiarę. Czy jest jakaś prawda w Kościele katolickim, która może nam tak do końca nie leży, mówiąc językiem takim potocznym. Coś, co jest nam niewygodne. I usiąść, pomyśleć, może pomedytować, dlaczego akurat z tą prawdą się tak, tak bardzo buntuję przeciw tej prawdzie, przeciw temu przekazaniu. Może jest coś we mnie takiego, co mnie blokuje. I temu właśnie poświęcić tą medytację i to rozważanie. Zapraszam do takiego właśnie wnikania w siebie i szukania tego, co sprawia, że szemram przeciwko Bogu, a może i bliźniemu i Kościołowi.